Słyszeliście kiedyś takie określenia jak palabras cotidianas albo expresiones cotidianas, czy też vida cotidiana? Pewnie tak, ale w sumie co to znaczy to cotidiano? Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o tym, co znaczy słowo cotidiano i przy okazji o tym, jak uczyć się nowych palabras cotidianas i expresiones cotidianas. Więc zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, a po obejrzeniu tego odcinka odwiedźcie też Instagrama i Facebooka. A teraz już zaczynamy. Zapraszam. Słowo cotidiano jest bardzo często używane w kontekście nauki języków, dlatego że znaczy tyle co codzienny. To znaczy, że jest to powtarzająca się na tyle często rzecz, że jest związana z codziennością, czy też z życia codziennego wzięta. Dlatego bardzo często można usłyszeć takie określenia właśnie jak palabras cotidianas, czy też expresiones cotidianas, dlatego że znaczy to odpowiednio słowa codzienne, czy codziennie używane, na co dzień używane i wyrażenia na co dzień używane, wyrażenia codzienne. Dlatego właśnie bardzo często można to słowo w takich kontekstach spotkać. Oczywiście nie tylko. Bardzo często mówi się też o vida cotidiana, czyli o życiu codziennym oczywiście. I możemy ułożyć sobie z tym słowem jakiś przykład. Na przykład możemy powiedzieć, że cada día intento aprender cinco palabras cotidianas. Cada día intento aprender cinco palabras cotidianas, czyli każdego dnia staram się nauczyć pięciu codziennych słów, czy pięciu słów wziętych z życia codziennego. Tak właśnie możemy ułożyć nasz pierwszy przykład. Kolejny przykład. Quiero conocer más expresiones cotidianas. Quiero conocer más expresiones cotidianas, czyli chcę poznać więcej wyrażeń codziennych, więcej wyrażeń używanych codziennie. Tak właśnie możemy to zrozumieć. Inny przykład, możemy powiedzieć na przykład coś takiego. El tapeo forma parte de la vida cotidiana de los españoles. El tapeo forma parte de la vida cotidiana de los españoles. To oczywiście jest prawda, jak najbardziej. I tapeo zresztą to też palabra cotidiana, to też słowo <laughs> używane często. I co to znaczy? Tapeo, el tapeo to jest akcja oznaczająca tapear, czyli wychodzenie na tapas. Na hiszpańskie tapas. Oczywiście co to jest tapas, to już wiecie. Są to te małe porcje jedzenia, które Hiszpanie bardzo lubią i istnieje słowo tapeo, czyli wychodzenie po prostu, czy jedzenie, czy zamawianie tych tapas w barach i w restauracjach hiszpańskich. Więc jak najbardziej to forma parte, czyli stanowi część życia codziennego Hiszpanów. To zdanie to znaczy, że tapeo stanowi część, czy nawet ważną można powiedzieć, parte importante Można dodać de la vida cotidiana de los españoles i jak widzicie, tutaj mamy vida cotidiana, czyli życie codzienne. Oczywiście chodzi tutaj o to, co robimy często, co jest zwyczajowe, co mamy w zwyczaju robić w naszej vida cotidiana. No i te palabras cotidianas i expresiones cotidianas są oczywiście bardzo ważne w nauce języka, dlatego że uczą nas, jak codzienny język wygląda. I często uczniowie pytają, w jaki sposób uczyć się nowych palabras cotidianas i nowych expresiones cotidianas. Oczywiście sposobów jest dużo, ale to, co ja często powtarzam i tutaj na kanale też o tym mówiłem, lubię właśnie, nigdy nie lubiłem list słówek, ani list po prostu przetłumaczonych wyrażeń, tylko zawsze lubiłem, tak jak zresztą robimy tutaj na kanale, układać sobie chociażby w głowie zdania pełne z tymi nowymi palabras cotidianas czy expresiones cotidianas, żeby od razu mózg łatwiej to zapamiętał, kiedy wyyobrazimy sobie jakąś sytuację, jakiś kontekst, w której można użyć, czy w którym można użyć danego słowa, czy danego wyrażenia, od razu lepiej nam się to zapamiętuje. Jeśli lubicie sobie coś notować i zapisywać, to oczywiście też warto to zrobić, żeby później móc wrócić do tych palabras, czy do tych expresiones cotidianas, bo oczywiście za pierwszym razem wszystkich nie zapamiętamy. Więc są to metody, żeby po prostu sobie maglować to i przypominać, zwłaszcza jeśli nie mamy okazji od razu wykorzystać tych palabras cotidianas czy expresiones cotidianas w rozmowie. Idealnie by było, gdybyśmy mogli od razu to w rozmowie z Hiszpanami gdzieś tam zastosować, no ale oczywiście życie tak nie wygląda. Bardzo często nie mamy okazji z nikim akurat pogadać, używając tych nowych, nowo nauczonych słów czy wyrażeń, więc musimy to robić sami. I warto tutaj wykorzystywać te momenty, kiedy jesteśmy sami i gadamy do siebie. Możemy gadać do siebie po hiszpańsku, jak ja bardzo często Was do tego zachęcam. I właśnie automatyzować sobie w głowie użycie nowych palabras czy nowych expresiones cotidianas. Można, tak samo jak tutaj to robimy na kanale, powtarzać sobie podobne zdania, a można układać zupełnie inne. I też do Was do tego zachęcam, że jeśli widzicie jakieś zdanie tutaj u mnie w jakimś filmiku na kanale z nową ekspresją, z nową palabrą, no to żeby sobie to słowo czy to ekspresjon wydobyć z tego zdania i ułożyć na przykład jakieś inne zdanie w innej sytuacji, w innym kontekście albo w podobnym, żeby łatwiej nam się to zapamiętało. To już zależy od Was. W każdym razie maglujcie to jak najczęściej i jak najwięcej możecie.
Często jest też tak, że z jednym słowem czy z jednym wyrażeniem są związane inne, podobne czy należące do tej samej rodziny słowa czy wyrażenia, czy bardzo podobne znaczeniowo. I jeśli wrócimy na przykład do tego naszego tapeo z poprzedniego przykładu, no to wiemy, że jest mnóstwo słów podobnych, których możemy się uczyć grupowo, tak jakby razem i układać sobie różne zdania w głowie z tymi właśnie słowami, bo mamy tutaj na przykład la tapa, oczywiście tapa, jest tapita, czyli zdrobnienie od tego tapa, mamy tapeo, czyli ta akcja wychodzenia czy jedzenia tapas. Jest tapear, tapear, czyli bezokolicznik z tym związany, czyli właśnie wychodzić, czy, czy, czy też jeść tapas, konsumować tapas. Jest też oczywiście ir de tapas, salir de tapas, ir de tapas, czyli iść na tapas, salir de tapas, czyli wychodzić na tapas, wychodzić na miasto w domyśle, żeby jeść tapas. Także jest naprawdę dużo podobnych słówek, czy dużo podobnych wyrażeń, z którymi to można sobie różne zdania, czy różne sytuacje, różne dialogi, konwersacje w głowie nawet układać i do tego też Was zachęcam. Możecie też to robić w komentarzach. Nie ma żadnego problemu, więc jest to kolejny sposób na to, żeby uczyć się i zapamiętywać też te nowo poznane słowa czy wyrażenia. No dobrze, ale skąd mamy wiedzieć, które słowa są cotidianas, a które nie? No, na początku być może rozróżnienie jest trochę cięższe, no ale na logikę też można zajarzyć, których słów używa się częściej, a których rzadziej. I poza tym w miarę konsumowania kontentu naukowego, nawet jeśli czytamy jakieś podstawowe teksty, to nasz mózg zacznie wyłapywać powoli te słowa, które częściej się powtarzają, czy te ekspresjony, które częściej się powtarzają i w ten sposób będziemy mogli filtrować sobie w głowie mniej więcej to, czego się używa, a czego nie. Oczywiście warto konsumować takie materiały, które są pełne nowych expresiones czy nowych palabras. Mam nadzieję, że odcinki Hablo Español Wam to gwarantują. Zwłaszcza polecam Wam te niedzielne odcinki, które wychodzą w niedzielę, bo właśnie one są bardziej zorientowane ku nauce nowych właśnie expresiones cotidianas, czy też palabras cotidianas. Na tym się skupiamy w niedzielę. Więc jak najbardziej polecam Wam oczywiście te odcinki. I tutaj małe ogłoszenie, dlatego że od dziś jest dostępny nowy e-book, który napisałem we współpracy z Ugonem. Ugo to mój amigo hiszpański, który zresztą też współpracował ze mną przy tworzeniu e-booków o subjuntivo. Tym razem stworzyliśmy Mały e-book z trzydziestoma diálogos cotidianos en español. Diálogos cotidianos en español, czyli z dialogami codziennymi w języku hiszpańskim. Chodziło nam tutaj o to, żeby stworzyć jak najbardziej naturalne sytuacje, sytuacje wzięte z życia codziennego i też język wzięty z życia codziennego, właśnie pełen palabras i expresiones, których używa się na co dzień. Hugo głównie zajął się pisaniem tych właśnie dialogów, żeby one płynęły w, natura- w naturalny sposób. Ja zająłem się tłumaczeniem głównie i też do każdego dialogu są komentarze. W tych komentarzach wyjaśniam kwestie gramatyczne, niektóre, które są tam być może trudniejsze czy niezrozumiałe. Czasami mówię jak o jakiejś ekspresjon, co znaczy dosłownie w tych komentarzach, bo oczywiście często dosłownie nie można ich przetłumaczyć na język polski, albo też daję Wam linki do kwestii gramatycznych, które już na kanale są wyjaśnione. Dla Waszej wygody właśnie macie także, jeśli w jakimś dialogu jakaś trudność się pojawi, to często jest link w komentarzu prosto Was prowadzący do danego filmiku. Oczywiście nie, nie będzie on działał, jeśli sobie ten, ten e-book wydrukujecie, ale jeśli używacie na jakimś dispositivo electrónico, no to od razu Was to przeniesie do odpowiedniego filmiku. Także polecam Wam bardzo serdecznie ten nasz najnowszy e-book. Bierzcie go, póki jest świeży i pachnący. Link znajdziecie oczywiście pod spodem w opisie. Jest to ten sam sklep, ta sama strona, co e-booki o subjuntivo, ale osobno Wam też w tym odcinku dam typowo do tego e-booka nowego prowadzący Was link do Diálogos Cotidianos. Właśnie na tym mi też zależało, żeby Wam pokazać, jak codzienne sytuacje wyglądają. Są tam naprawdę różne sytuacje, bo jest przedstawianie się na uniwersytecie, są rozmowy pomiędzy znajomymi, są bardziej kolokwialne i trochę mniej grzeczne czasami sytuacje i są też sytuacje, w których traktujemy się na pan i pani. Są sytuacje z życia wzięte takie jak robienie zakupów, czy w supermarkecie, czy też nawet są tapas, o których, o których w tym odcinku też już mówiliśmy, i to dzieje się na przykład na takim mercado tradicional, czyli na tradycyjnym hiszpańskim targu, gdzie są stoiska różne z tapas właśnie i jest wynajem samochodu, jest nawet tankowanie na stacji benzynowej, także naprawdę różne sytuacje wzięte z życia codziennego, z vida cotidiana w języku hiszpańskim, żebyście też wiedzieli, jak Hiszpanie się do siebie odnoszą w różnych takich sytuacjach i oczywiście, jak mówię, w komentarzu też jest często wyjaśnione, coś gramatycznego, czy też coś kulturowego, co właśnie w tych dialogach się pojawia. Musicie też pamiętać o tym, że te palabras cotidianas i expresiones cotidianas niekoniecznie muszą być cotidianas dla wszystkich, dlatego że hiszpański to bardzo żywy język, często się zmieniający z pokolenia na pokolenie i też oczywiście, jako że jest bardzo rozległy geograficznie, no to też bardzo zróżnicowany. I nie dla wszystkich palabras cotidianas są rzeczywiście cotidianas. Weźmy na przykład słowo truskawka, coś, co jest bardzo cotidiano, prawda? I w Hiszpanii oczywiście to jest fresa, la fresa, czyli truskawka, co na przykład w Argentynie jest frutilla albo frutilla. Tak najczęściej to wymówią z sheismo albo z jeismo, to doble L, ale nawet jeśli wymówimy to po hiszpańsku frutilla, no to to brzmi po hiszpańsku jak owocek, jak zdrobnienie od słowa fruta, czyli owoc. Więc jeśli pójdziecie do jakiejś fruterii w Hiszpanii i zamówicie medio kilo de frutillas, czy medio kilo de frutillas, no to jeśli akurat ekspedient wie, że to jest słowo argentyńskie, no to się dogadacie, być może dogadacie się na migi, ale najprawdopodobniej jego pierwsza reakcja to będzie e? Więc w Hiszpanii raczej musicie zamówić medio kilo de fresas. Medio kilo de fresas, czyli właśnie pół kilo truskawek. Tak to właśnie by wyglądało, mimo że coś, co jest bardzo codzienne, jak truskawka, może brzmieć zupełnie różnie. No i pytanie, jak się dowiedzieć, czy ten contenido, który konsumujemy, te, te treści, które oglądamy czy czytamy, są przepełnione takimi, a nie innymi expresiones. Czasami może być to trudne, zwłaszcza na samym początku, ale w miarę nauki przyzwyczajamy się też do tego, jak brzmią dane akcenty, więc bardzo y, często później będzie nam łatwo powiedzieć, że a, ten akcent brzmi latynoamerykańsko, więc jeśli oglądamy jakiś tam filmik na YouTubie, czy jakiś film, czy serial, no to muszę uważać, bo być może nie wszystkie expresiones będą też comunes tutaj w Hiszpanii na przykład, albo też odwrotnie. Nie wszystkie hiszpańskie będą się zgadzały i będą używane po drugiej stronie oceanu. Bardzo często tak nie jest. Więc na to należy zwracać uwagę. Można na Netflixie na przykład, czy na jakiejś innej platformie sobie sprawdzić, gdzie został wyprodukowany jakiś serial, czy film, czy jeśli oglądacie filmiki na YouTubie po hiszpańsku, na przykład jakichś nauczycieli, to polecam wam sprawdzenie opisu, albo być może jakiś autor ma e, filmik o sobie e, i mówi tam, skąd jest, e, bo oczywiście później będziecie mogli zajarzyć, że ktoś jest z Hiszpanii, a ktoś jest z Ameryki Łacińskiej, ale na początku może być to trudne, więc czasami dają autorzy informacje o sobie gdzieś tam, więc polecam wam to też zrobić, żeby w Hiszpanii nie zamawiać medio kilo de frutillas.
Tu jako curiosidad, jako ciekawostka mogę wam powiedzieć, że nawet mnie się ostatnio to przydarzyło, właśnie jak przygotowywałem tłumaczenie do tych dialogów, o których mówiłem. W jednym dialogu jest taka sytuacja, że jedna osoba mówi, że zapłaci gotówką, bo akurat ma ze sobą tyle pieniędzy dokładnie, ile trzeba, i używa słowa justo w tym znaczeniu. Mówi lo tengo justo, que lo tengo justo, czyli bo mam właśnie dokładnie tyle, ile trzeba. No i ja, będąc z Grudziądza, naturalnie piszę tłumaczenie, że akurat mam pasowne. Ale tuve una corazonada, tuve una corazonada, czyli tutaj przy okazji kolejna palabra cotidiana, una corazonada, czyli przeczucie, miałem przeczucie, czy coś mnie tknęło i sprawdziłem w Google, czy rzeczywiście to słowo mam pasowne jest używane w całej Polsce. Okazuje się, że nie. Że w moim grudziądzkim rejonie na północy raczej się rozumie to i się tego używa, ale reszta Polski używa słowa odliczone. Ja oczywiście też znam słowo, że mam odliczone, ale nie zdawałem sobie sprawy z tego, że ludzie z innych regionów Polski mogą nawet nie wiedzieć, co to znaczy, bo widziałem, że niektórzy wpisywali w Google pytanie po prostu, co znaczy pasowne. I ktoś tam na forum jakimś odpowiedział nawet, że pasowne w okolicach Kociewia, czy na Kujawach, czy na Pomorzu może znaczyć, że ktoś ma odliczone akurat <laughs> pieniądze, więc widzicie, nawet we własnym języku można się zdziwić często, że w innych regionach ta palabra cotidiana nie jest aż tak cotidiana. No to idąc za poradami z tego odcinka, nauczmy się innego słowa, które jest związane z cotidiano i ułóżmy sobie od razu z tym słowem jakieś pełne zdanie, na przykład nuestros empleados se reúnen cotidianamente para mejorar la calidad de nuestros servicios. Nuestros empleados se reúnen cotidianamente para mejorar la calidad de nuestros servicios, czyli nasi pracownicy spotykają się czy organizują spotkania codziennie. Tutaj mamy cotidianamente, jest to przysłówek, czyli znaczy to codziennie, jak codziennie, czy kiedy codziennie, żeby polepszyć jakość naszych usług. Tak tutaj możemy to zrozumieć. I jak widzimy, mamy z tej samej rodziny słowo cotidianamente, czyli w sposób cotidiano. Oczywiście tych słów może być często więcej, jak widzieliśmy z tapas. Bardzo często różne słowniki dają nam kognaty, czy też rodziny słów. R A E na przykład bardzo często daje synonimy.
albo słowa podobne, czy też wikisłownik angielski, czy też hiszpański również, więc te materiały też Wam polecam, żeby poznawać całe grupy albo całe rodziny takich słów i, jak mówię, układać sobie słowa, nawet poważniej brzmiące, jak tutaj, że nuestros empleados se reúnen cotidianamente para mejorar la calidad de nuestros servicios. To cotidiano bardzo często występuje też w takich wersjach. Możemy powiedzieć na przykład coś takiego. Nos gusta hablar sobre lo cotidiano. Nos gusta hablar sobre lo cotidiano. I tutaj mamy coś być może dziwnego na pierwszy rzut oka. Lo cotidiano znaczy to to, co jest codzienne, to, co dotyczy życia codziennego, czyli lubimy mówić o tym, co dotyczy życia codziennego. Tak właśnie możemy to lo cotidiano zrozumieć i bardzo często właśnie lo cotidiano pojawia się w różnych artykułach czy publikacjach. Możemy powiedzieć na przykład też coś innego, używając algo cotidiano. Algo cotidiano, czyli coś codziennego. Też bardzo często używa się tego właśnie z algo. Możemy powiedzieć na przykład, że si hacer deporte fuera algo cotidiano para nosotros, tendríamos más energía. Si hacer deporte fuera algo cotidiano para nosotros, tendríamos más energía, czyli gdyby robienie sportu, <laughs> dosłownie, czyli gdyby upra- uprawianie sportu było dla nas czymś, tutaj mamy algo cotidiano, czymś codziennym, czymś związanym z życiem codziennym, mielibyśmy więcej energii. Oczywiście domyślamy się z gramatyki tego zdania, że to nie jest prawdziwe, to nie jest realne, dlatego że mamy tutaj zdanie hipotetyczne. Gdybyśmy uprawiali sport, gdyby uprawianie sportu było dla nas czymś codziennym, to byśmy mieli więcej energii, ale oczywiście nie jest, więc jej nie mamy. Tak to właśnie wygląda, to jest oración condicional. O takich zdaniach mam kurs, też link znajdziecie pod spodem w opisie i też mówimy w e-bookach o subjuntivo z ugonem o tych właśnie zdaniach, o zdaniach tego typu. Są osobne rozdziały w e-bookach o subjuntivo również. Więc jak widzimy, mamy dwa kolejne sposoby, bardzo często spotykane. Bardzo często mówi się o lo cotidiano albo algo cotidiano. No i tak to właśnie wygląda ze słowem cotidiano w języku hiszpańskim i z nauką palabras i expresiones cotidianas. Napiszcie, jak wy lubicie to robić i czy macie podobne być może metody poznawania i automatyzowania sobie nowych palabras czy expresiones. Jeszcze raz polecam wam Tę nową książkę, ten nowy e-book z dialogami, z Diálogos Cotidianos i dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie i za wysłuchanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że dowiedzieliście się czegoś nowego, na przykład o tym, jak <laughs> jest truskawka po argentyńsku. Jeśli tak jest, jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz, to zawsze pomaga. Ja na sam koniec pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Las Palmas de Gran Canaria, gdzie jak zwykle nagrywam odcinki. Jak zwykle też jestem w ogrodzie przed hotelem Santa Catalina. Ten hotel jest o tam właśnie, trochę za drzewami, więc go nie widać. W każdym razie mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i jak mówię, jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę, bo to zawsze pomaga. No i cóż, ja już będę powoli uciekał, dziękując Wam raz jeszcze za obejrzenie i za wysłuchanie, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich kochanych patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami kanału, a chcielibyście wesprzeć Hablo Español, odwiedźcie serwis patronite kropka p l albo postawcie mi wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.